Witam, cześć, słuchajcie, witajcie w następnym odcinku na naszym kanale. Ja to zawsze przypominam, dla tych, co nie wiedzą, nasz kanał nazywa się Żyjemy Jak Chcemy. Wcześniej jeździliśmy kamperem, teraz przyczepą kempingową. No i zawsze przypominam o tej łapce w górę, komentarzu. <laughs> I tej subskrypcji, ja to zawsze mówię, <laughs> gadam się, nagadam się, no ale mówię, to jest dla was jedno kliknięcie, a dla nas pomaga przy rozwoju kanału. Tym bardziej, że mamy dopiero świeżutki kanał i zbieramy te subskrypcje, jak to mówią. <laughs> Także zawsze o nie przypominam. Słuchajcie, my jesteśmy w Międzyzdrojach, tak jak w poprzednim odcinku widzieliście. I ja zawsze ciekawy byłem, gdzie w takim mieście można sobie stanąć na dziko, jak się przyjdzie kamperem czy przyczepą. I dzisiaj chcę to sprawdzić. Miejsca, w których można przenocować. I wiecie co? Postanowiłem to nagrać. Może komuś się przyda. Odpaliłem tą mapkę Park4Night. Każdy ją ma, tą aplikację praktycznie. I spróbujemy sprawdzić te miejsca. Jak one wyglądają tak na żywo, nie? Zobaczymy. Ja tutaj właśnie odpaliłem i tutaj w Międzyzdrojach, jak widzicie, jest parę tych miejsc, gdzie można sobie tych parkingów oznaczonych na mapce, ale mnie ciekawią te przy morzu. Także spróbujemy najpierw może tego. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, bo to tak się źle robi. O, to jest tutaj, widzicie? Jest parking. Ja ten parking troszkę znam, bo to jest nas przy tym ośrodku, gdzie jesteśmy. Ale pojedziemy go, zobaczymy. Ja wam pokażę go, dobra? To jest niedaleko, bo to jest bardzo bliziutko od nas. Jakieś 400 metrów, 500, także podjedziemy. Podjedziemy i ja wam go pokażę. Ten parking. Zapinamy pas. W jedną rękę to się źle wszystko robi, jak się nagrywa, ale jedziemy. O, zobaczcie. I nawet zrobili parking płatny. Już teraz jest płatny. Kiedyś był 7 dni w tygodniu parking płatny. I tu jest wjazd chyba.
Wjazd budowy, także tutaj raczej nie. No chyba że na samą noc tylko. Ktoś przyjedzie w nocy i wiadomo, to może przynocować. Nie wychodzę nawet, bo tu nie ma co nagrywać za bardzo. Bo jednak faktycznie, kurczę, zepsuli ten parking. Taką wielką budowę tu zrobili, zobaczcie. Chyba że się skończy budowa, no to... Ale mówię na noc, słuchajcie, jakby ktoś tu przyjechał, było już ciemno, bo wiadomo, oni tutaj pracują chyba do, nie wiem, do wieczora. I w nocy tu można spać, podejrzewam. Dobra, słuchajcie, tutaj no, ten parking nie zatrzymywałem się, bo jednak faktycznie, tak jak myślałem, tak jak słyszałem, jednak jest budowa. Zaraz szukamy następnego. No i następny, bo ten był tutaj. Następny jest kawałek dalej tutaj. Też parking. Zobaczymy go. Czekajcie, wejdziemy w niego. Ok. I ja podjadę po prostu trasę, nie będę pokazywał i pokażę wam, jak on wygląda. No widzimy się zaraz. A kawałek nagram, zobaczcie, to bardzo blisko jest. To 450 metrów od tego parkingu do następnego, także bardzo bliziutko jest. No i dojechaliśmy. Słuchajcie, to jest przy hotelu. Nie wiem, kiedyś to można było parkować, teraz już nie można parkować. Jest parking przy hotelu. Może po sezonie, zobaczcie, tu wjazd jest do hotelu. I no też tu, co tu wam będę pokazywał, co tu będę wam nagrywał. No i tu też jest parę miejsc parkingowych, pisze parking płatny. I po prostu, no nie staje. Następny wjazd do hotelu. Staniemy tu z boku w tym parkingu. No na chwilę wyjdę. Na chwilę wyjdę, pokażę. Ale mi się zdaje, że tutaj po prostu ciężko by było, tym bardziej w sezonie. Zobaczcie, tutaj jest wjazd do hotelu. Także ja myślę, że tutaj ciężko by było. Mogą przegonić po prostu. Mogą przegonić. Chyba że ktoś w nocy, jak się ciemno, przyjedzie i po prostu pojedzie dalej. To tak. Także ja myślę, że ten park pokazałem wcześniej i ten nie bardzo. To szukamy następnego parkingu. Pokażemy następny. No i tak, pokazaliśmy ten parking.
Tak mówię, tutaj ewentualnie jak jest ktoś późno w nocy przyjedzie, to tak na myślę, do 5, 6 rano mógłby sobie przespać, ale nie jest za ciekawe miejsce. Tu następny parking jest też blisko morza i ten mnie interesował zawsze. Tego w ogóle nie znam. Podjedziemy, zobaczymy, jak on wygląda. O, są nawet takie zdjęcia, zobaczcie. No, może będzie ciekawe. No i dojechaliśmy. Tu właśnie to jest ten parking. Tutaj już, o, tutaj zaraz za tymi krzaczkami jest morze. I tutaj też jest parking płatny. Tutaj właśnie pan jechał, tutaj ten co pojechał na hulajnodze, wystawił mandat, tak, bo ktoś tutaj sobie stanął, zobaczcie. I pan tu wystawił mandat za szybą. Także też fajne miejsce, tylko parking jest płatny. W nocy raczej chyba nikt tutaj mandatów nie wystawia. I tutaj mamy zejście, zobaczcie, do morza. Także spokojnie, jakimś niewielkim kamperem można by było sobie tutaj przenocować. A, jeszcze chciałem dodać, że tutaj jest ślepa uliczka. Tu już nie ma przejazdu dalej, nie? Także miejsc jest kilka, ale krótkie, także zobaczcie, jak ktoś ma długiego kampera, to by tu wystawał. No chyba że w nocy stanie w poprzek po prostu, także idzie przenocować. <laughs> Byliśmy tutaj na tym parkingu. O, teraz tutaj byliśmy i szukamy blisko morza. Blisko morza już nie ma, bynajmniej nie na tej aplikacji, nie są zaznaczone, ale jeszcze kilka jest innych. Tutaj sprawdzimy ten parking jeszcze. Są zdjęcia jakieś? Są zdjęcia. Dobrze, słuchajcie, podjedziemy na ten parking, zobaczymy ten parking. No i dojechaliśmy na ten parking, zobaczcie, bliziutko było od tamtego może jakieś 500 metrów. Jesteśmy właśnie na tym parkingu. Parking jest dosyć spory, bo jest tu kilka miejsc, tylko też jest płatny, zobaczcie. Też jest parkingiem płatny.
I praktycznie do morza to mamy stąd w linii prostej dosłownie 200 metrów, także też bliziutko jest. Też przyczepą raczej, no chyba że staniecie tak wzdłuż, bo tutaj przyczepą też nie bardzo jest. Kamperem krótszym, zobaczcie, auto osobowe. Kamper króciutki tak, długi, ale jakby tutaj wystawał, to tutaj jest przejście, przejazd, przejście i kurczę też nie bardzo. Na drugą stronę też sobie nie staniecie tyłem, nie wjedziecie, bo jest takie wzniesienie. A tutaj moje auto stoi. Jak ktoś ma krótkiego kampera czy kamperwana, to idzie, ale do tyłu nie bardzo. Bo jest wzniesienie, widzicie? Nie da rady. Także słuchajcie, dobra. Szukamy następnego parkingu. <laughs> Bo myślałem, powiem wam, że będzie łatwiejsze, to jest trochę jeżdżenia, szukania, ale... No, czekajcie, bo mi tu przygasło coś. I tutaj mamy następny parking, jak widzicie. Ale on jest już od morza, zobaczcie. No jest kawałek, nie? I to chyba jest przy Lidlu samym ten parking. No nic, podjedziemy na ten parking, zobaczymy go. Jedno zdjęcie tylko jest. Jakiś tutaj. Jedziemy tam i nagramy. No i tutaj właśnie dojechaliśmy już do tego parkingu. Jest to parking płatny, strzeżony. Mamy tutaj WC, jakieś tam przyczepy stoją. Nawet taka wielka przyczepa stoi. I tutaj mamy, zobaczcie, Camp Park Centrum. Ulica Komunalna 3 i cennik, zobaczcie, to 6 zł za godzinę, 55 doba. Aquapark blisko. Także też fajna opcja. Wjeżdżacie, płacicie i można sobie Międzyzdroje zwiedzać. Także nie wiem, jak ktoś chce na przykład sobie stanąć nie na kempingu, a na takim parkingu, oczywiście płatnym, to jak najbardziej tutaj sobie może stanąć. 55 zł, ja wiem, no niby nie jest aż tak dużo, nie jest mało. Na pewno taniej niż kemping. Tutaj słuchajcie, tutaj mamy Lidla. Można sobie zakupy zrobić. Powiem wam szczerze, nie znałem tego miejsca. Lecimy <laughs> na następny parking. Tak jak mówiłem. Czekajcie, czekajcie. A nie, to jest ten parking. To jest ten parking przy Lidlu. Tutaj pokazuję, gdzie on jest płatny. Taki park camp. Ale tutaj mamy jeszcze następny. A to wiadomo, coraz, coraz dalej od morza, ale spróbujemy, zobaczymy. Podjedziemy tam, pokażę wam go zaraz, dobra? Na razie. No, dotarliśmy dosłownie 500 metrów. Tu jest ta droga główna.
I tu jest zjazd właśnie na ten parking. To taki malutki, naprawdę tu z przyczepą to raczej bym nie radził nikomu wjeżdżać, bo tu jest taki no kamper, tak, spokojnie, kamperkiem tutaj jak cztery auta wchodzą, cztery kampery też by się zmieściły. Jak najbardziej, tylko że mówię, droga główna, także hałas będzie w nocy. Tu jest, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery. Nasze auto stoi. Tu ewentualnie można by było też cofnąć kamperem. Śmiało. To tu jest wjazd na jakąś, nie wiem, czy prywatna posesja, tam nie będę wchodził, czy takie działki są. Ale tutaj jak najbardziej. Jak najbardziej. I jakby ktoś przyjechał na noc, myślę, że można. Dobra, szukamy, słuchajcie, szukamy następnego parkingu, dobrze? No powiem tak, my jesteśmy tutaj, nie? Następny jest też przy tej drodze głównej. Tutaj ten parking jest. No coś jest. Dobra, to podjeżdżamy, pokazujemy. No i co, dotarliśmy. Dosłownie 200 metrów od tamtego parkingu. Też z tej, tutaj pokażę, z tej drogi zjeżdżamy. Podobny parking. No też przy ulicy głównej, także w nocy. No teraz po sezonie nie ma ruchu. W sezonie by bardzo ciężko było. I tutaj tak samo jest parę miejsc parkingowych, także spokojnie tutaj kamperem. Myślę, nawet długim można sobie cofnąć i przenocować. Mi się zdaje, że to jakieś działki są. Wjazd, brama wjazdowa. Powiem tak, naprawdę, szczerze, na tej aplikacji Park4Night nie ma za dużo tu w Międzyzdrojach takich miejsc, gdzie można by było sobie stanąć i przespać. No jest parę, także no <laughs> myślę, że komuś się przyda. Ja mam taki parking, jeszcze chciałbym pokazać jeszcze jeden. On nie jest oznaczony. To jest parking normalnie przy Biedronce. Jest bardzo duży parking, także na wjeździe do Międzyzdroju, jak tylko się wjeżdża do Międzyzdroi, spokojnie można sobie jedną nockę śmiało zrobić rano zakupy i pojechać dalej. Także podjedziemy, pokażę Wam jeszcze. No i dojechaliśmy do parkingu. Do parkingu przy Biedronce, ale niestety powiem tak, ten parking też jest płatny. Postój płatny powyżej 1,5 godziny, pobierz darmowy bilet. Ale ja myślę, że tutaj jak ktoś przyjechałby w nocy, to spokojnie chyba nikt by się nie czepiał. I tutaj z tych wszystkich parkingów, cośmy oglądali, to ja Wam powiem, to jedyny taki parking duży, gdzie można by było spokojnie nawet z przyczepą przynocować i jechać dalej. Tam jest fajna wędzarnia ryb.
Ona jest po południu otwierana każdego dnia. Można sobie rybkę świeżo kupić. A jakby ktoś się przenocował rano, sobie zakupy robi i jedzie dalej. Słuchajcie, tak myślę, szczerze, tu w Międzyzdrojach nie ma za bardzo tak parkingów, <laughs> żeby sobie stanąć i zwiedzać. O, siądę do auta. I zwiedzać sobie Międzyzdroje. Jedynie ten kampark, ten co kosztuje 55 zł, to jedyna opcja, tak myślę, żeby sobie stanąć i tam w normalnych pieniądzach stać. Są też kempingi, no ale pewnie znacie. Na pewno jest też dużo więcej tych parkingów, ale te, które były na tej aplikacji oznaczone, to żeśmy zwiedzili. Taki może trochę nudny film, może komuś się przyda. Powiem wam szczerze, dla mnie tak, bo ja chętnie, chętnie chciałem te parkingi zwiedzić. No a dzisiaj mam czas, to mówię, pojeżdżę, a przy okazji nagram. Także fajnie, miło, że byliście. A, ten parking tam przy, gdzie budowa, on był najlepszy kiedyś. Może jak się skończy budowa, może będzie znowu cicho tam. No ale co, dzięki, że byliście ze mną. Może komuś się przyda ten film, zobaczymy. Czy zobaczycie. <laughs> Ja to, kurde, zawsze coś pomyrdał. <laughs> Trzymajcie się, pozdrawiam.